Nie wolno jeździć motocrossem po lesie. Ua, deski z gwoździami! Pół metra głębokości. Cały pitbike do takiej dziury by wlazł. Więc prawdopodobnie siedzi tam w środku. Paliwo! Drogie paliwo. Deski z gwoździami! Dobrze, stąd... O! A więc witam was ja, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale. Jak widać, tamten mikrofon nie nadawał się za bardzo, żeby wsadzić go w kask, dlatego powracam z poprzednim. Mamy założoną nową oponę, ale mamy strasznie mało ciśnienia. To ciśnienie jest prawdopodobnie zerowe. Chyba gdzieś przedziurawiłem dętkę podczas zakładania, ale to nic. Dojechaliśmy tutaj i jak na razie zero problemów. Więc myślę, że pochula jeszcze troszeczkę. W sumie będziemy mogli na niskim ciśnieniu też sobie zobaczyć, jak ta opona sobie radzi. Więcej kosztowała mnie nowa dętka niż ta opona. Ta opona do, dosłownie cztery dychy kosztowała. A zobaczymy, jak będzie kopać. Tyle dobrego, że jest zimno. A jak jest zimno, to guma staje się twarda. A ta opona ogólnie jest twarda. Strasznie było ciężko ją założyć. A też sobie sprawdzimy, jak się zachowuje na śniegu w takich sytuacjach. O! Na śniegu to wiadomo, będzie ślisko. Ale to klei! Naprawdę odpycha się dobrze. Nawet nie grzebie ta opona. Ale będziemy musieli pewnie co jakiś czas się zatrzymywać i sprawdzać stan tej opony. Co mam na myśli mówiąc stan tej opony? Czy się mi nie zsuwa z obręczy? No plastik lata, mam nadzieję, że go nie zgubię. Jest miękka, ale na obręczy się trzyma jak na razie, więc git. Zobaczymy sobie może na jakiś podjazd. Za stromo, za stromo. Ale trzeba i tak uważać, bo pod liściami zawsze się kryją takie zasadzki. Jakieś kije, nie kije. O tutaj ktoś by rozpędzony wpadł i patrzcie. Siu! Ty, ale tu jest jakiś podjazd, kurde, mi się wydaje. Tylko żeby nie było tak, że ja wjadę tu, potem nie wyjadę. Nie, no chyba nie. Sprawdźmy. O kurde, o tym mówię, kije same. Jedziemy w dół. Z tamtą oponą nie byłbym tak odważny, żeby tu przyjechać. Czy my mamy jakieś tutaj pole do manewru? Ej, ja bym spróbował tu atakować. To będzie taki test, czy mi opony nie ściągnie. Co jest? Co się stało z tobą, Pitbok? Bieg mi się nie wbił do końca. Teraz ładujemy. Ale wyszedł! Trakcją, ale wyszedł. <laughs> To było dobre. Ogień musi być na każdym biegu. O matko boska. Ale wycinka idzie. Ej, przesrane tu jechać. Wszędzie jakieś kije, jakaś wycinka. O, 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 o.
Nie chcę być cały ujebany błotem. A z tego co widzę, jest grubo, jest grubo. O dobrze, że ja tędy pojechałem, a nie tędy. Zobaczcie, jakie tu bajoro jest. Zobaczcie, ile jodełki. Ja pierdzielę, tyle chojanek naścinali. A tak w ogóle to ogarnąłem ten patent. Zapomniałem wam dać znać w poprzednim odcinku, to działa. Ale działa tylko i wyłącznie wtedy, jak jeździcie po lesie, nie? Jak już jeździcie po drodze, to wam tak łapy zamarzają, ale w lesie daje radę, nie? Chociaż nie wiem, czy da radę, jak będzie na minusie, bo wtedy wam te spocone łapy będą chyba raczej zamarzać. Kolejny znak, widzowie. Ścinka i zrywka drzew, ale nas to raczej nie obowiązuje. Patrzcie w ogóle, co tutaj się dzieje. Przecież to ma z pół metra głębokości. A zobaczcie tam. Tu sobie stanę, zaparkuję, <laughs> żeby nie było powtórki, jak śmignąłem do lasu K T M-em. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest ponad pół metra śladu po oponie, po tej zrywce. I niech mi tu ktoś powie, że motocrossowcy niszczą lasy. Mi się nie wydaje, że to są ślady po jakimś crossowcu. No tu są naprawdę takie paryje głębokie, masakra. No wiecie, nie wolno jeździć motocrossem po lesie. <laughs> O! Na tym polega wycinka. Na trzeźwo się nie da. To chyba wyjazd jest z lasu ogólnie. Bo widzę, że jakaś polana. Ajajaj, tam chatka leśniczego. Otwarte okienko jest, więc prawdopodobnie siedzi tam w środku. Otwarta jest, otwarta, bo kłódki nie ma. Ale pewnie śpi. Najgorsze jest to, że nie bardzo ogarniam, gdzie jestem. Pierwszy raz widzę na oczy tą drogę i to można już jakieś konkretniejsze podjazdy porobić. Obiekt monitorowany? Co oni kur... kable po lesie ciągną? Jedziemy, ale to chodzi. I zadupcamy przez las, o kurde, ale trakcję gubi. Tam jest ścieżka już jakaś, tam się kończy las. Tu normalnie jest droga potokiem. Dobra, teraz pytanie, czy jedziemy w dół? Czemu nie? Wow! <laughs> Ściana pionowa. Zaraz zobaczymy, czy podołamy jej. Nie, no ku... No, brakuje, brakuje metra, widzowie, brakuje metra. Ja nie mówię, żeby tu nie wyszedł, oczywiście, żeby tu wyszedł, bo on strasznie łapie trakcję, nie? I tu mi go na przykład wysunęło spod dupska. Dużo nie brakowało. Podejrzewam, że jakbym zredukował na, do jedyneczki i go przyciągnął troszeczkę dalej, to podejrzewam, żeby właśnie wyszedł. Bardziej z drugiej strony bym spróbował wyjechać, żeby się po prostu stąd wydostać, ale nie mam pojęcia, którędy. Tu jakby w potok wjechał i tu cisnął i tu na samej górce, no nie wiem, trzeba próbować. Jakoś idzie. No i teraz git. Dobra.
Jeee! Jesteśmy na szczycie! <laughs> Nie czuję hebla w tych butach. Ale pitbike jest po to, żeby się bawić. Dobrze, stąd... <laughs> No w kur... jest coś takiego właśnie, że jedziecie właśnie między tymi liściami, no pod liściami takie o, po takie patyki, nie? I najedź przednim kołem i od razu uścisk koła i... I taki interes. No jak się ma człowiek nie denerwować? Tędy spróbuję jeszcze. <laughs> Paliwo! Paliwo! Drogie paliwo! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo paliwo drogie. Nie przesadzaj, tyle nie będziemy wylewać. Ale dzisiaj wybrałem sobie elegancką porę, ani jednej zwierzyny. Co to kurde? Deski z gwoździami porozrzucane. Mi to lotto, bo ja w sumie i tak mam poprzebijane. Jakby się człowiek tu wyjechał i se wbił to, nie, nie powiem gdzie. A się ciemniej zrobiło teraz. Ja pierdzielę. Ej, dwie minuty minęło tylko. Jest tak od razu ciemno. Masakra, tu w ogóle nic nie widzę. O kur... Jakby się kto tu nabił, ktoś by jechał rozpędzony i tak pup. To wbite jest, kurwa. A jak? Wbite! Poka tego kija. O ja pier... I to jeszcze wchodzi. Cały pitbike. Cały pitbike do takiej dziury by wlazł. Ja chcę w ogóle zobaczyć, jak to jest faktycznie głębokie. Dobra, mamy tu kija. On jeszcze wchodzi. O dobra, przestał wchodzić. <laughs> Dobra, to chyba czas, żeby się zwijać. Jak już słychać, jak coś szczeka albo wyje, a w lesie robi się coraz ciemniej, czas, żeby się zwijać. Zasięgu nie łapię. Musimy jechać tam. Gdzie tu, panie, wyjazd jest? Bo jeżdżę tu godzinę czasu i nie mogę wyjechać.
Chce wyjechać. To musi pan jechać tu do drogi tam, gdzie skład drzewa i
Mówi nawigacja.
musi pan jechać tu, jak wycinka jest na drzewa i do głównej drogi.
No, no, no. A do lasem nie dojadę do samego.
No to jedzie pan, ale to żeby pan nie pobłądził, bo jest wieczór, a nawigacja panu źle będzie pokazywać.
Faktycznie, faktycznie. Dobra, dzięki wielkie.
Bo szkoda, żeby pan tu kursował, bo wjedzie pan głębiej, może pan wyjechać.
O, no to nie, to już za daleko. <laughs>
To może pan, tu trzeba jechać, jak jest wycinka i, i za drogą co ciągnik jedzie. I przez skład drzewa i w lewo.
Dobra, dzięki wielkie.
Wieczorem nawigacja może pitolić. Prowadzi pana w błąd, że będzie pan jeździł.
No właśnie tak jest, że godzinę czasu już. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli się spodobał, to stawcie łapkę w górę. Widzimy się za tydzień. Pozdro, siema, cześć.